Cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik, witam was w kolejnym odcinku z gry Euro Truck Simulator dwa na moim kanale. I dzisiaj w tle jest ze mną Łosioł.
Witam, witam na spotkaniu, gdzie mamy e, konkurencję między Biedronką a Lidlem.
Mm, tak. No i w dzisiejszym odcinku niestety nie jesteśmy z Łosiołem na multi, nie chciało mi się odpalać multi. No i co, w dzisiejszym odcinku kontynuacja singla, poprzedniego odcinka z singla, tam gdzie zakończyliśmy na Skandynawii. No i dzisiaj wracamy ze Skandynawii do Katowic, do firmy Stokes. No tras co niemiara, już dojeżdżamy do Europortów, tu niedługo, pomału można powiedzieć, na Skandynawii. No i pierwsze info dla was, tutaj chodzi o Eurotrucka. Yy, no będę miał w tym tygodniu Viva la France, no i najprawdopodobniej będę miał, ale nie wiem, czy to jeszcze jest pewne, ale najprawdopodobniej będę miał Viva la French, czyli dodatek Francji i będę mógł w końcu grać Promodsa. A jeżeli Gaźnik gra Promodsa na tego save'a, to uwierzcie, że od, na odcinkach będzie naprawdę co zwiedzać i co na, podróżować po pięknych krainach. Jak, no wiecie, na Skandynawii jest pięknie, no ale no na Promodsie Polska cała wygląda bosko. Kto gra na Promodsie, ten wie. Ale niestety nasz kochany Promoc, czekajcie, bo ja nie wiem, czy tu muszę jechać. Kuźwa, to jest tak zjebany? No, gdzieś tu się wpychałem. Trzeba tędy wjechać. Ogólnie wieziemy filtr oleju dwanaście ton, lekki ładunek jak dla Mercedesika. On to powinien z większymi śmigać, tylko ja nie wiem, gdzie mam wjechać, a dobra, już widzę. Ogólnie Gaźnik cały czas się zastanawia nad zawodem ee, trackera w realu. A Łosioł tam robi funny moments.
Nie robię to, a, a, ale robimy, ja, ja robię, ale wkłada się do tego pomocy. Dragon, Gaziu nam się dokłada, może ktoś jeszcze. Ale ten moment i po co komu, na co, dla kogo, czemu robię to tajemnica.
Ja się do...
Co? To chyba, że Gaziu chcesz zdradzić, to proszę bardzo.
Nie, nie będę zdradzał. Jak widzicie, po dotarciu do Gdańska mamy siedem godzin trzydzieści trzy minuty do celu. No dzisiaj taki dłuższy odcinek. Ale już wiecie, no dłuższe trasy będę się zaczynały. No takie siedem osiem godzin to, to spokojnie będę dojeżdżał.
W mgnieniu oka. No jeszcze taki lekki ładunek jak filtr oleju, tak? I to jeszcze na Mercedesika. O zielone nie wiem, czy się złapie, żeby przejechać. No niestety. No już czerwony, no i dupa. No ogólnie mam taki dylemat, bo ogólnie jestem osobą w realu, która strasznie lubi jeździć. Czy to z kimś z boku, no, no wiecie, no z boku jeżdżenie to, to na razie. Czy tam ciągnikiem w realu, czy tam czymś. No i ciągle się zastanawiam nad pracą kierowcy z ciężarówki. No oczywiście, no takiego Mercedesika jakby mnie w Actosa posadzili, to z chęcią bym się Mercedesem pojeździł.
Ja ogólnie tak dopowiem, tak sobie odpaliłem Facebooka sobie i patrzę, pan dodał zdjęcie z owijarką i powiedział, że, że, coś, że coś wyda. To się wyda, czy to owijarka i to jednak nie owijarka z tej pomocy. Gaziu, tutaj musisz dać piosenkę tego skrótu, tego przykładu.
Hmm. Znowu czerwony, oj, oj, widzicie, światło mnie dzisiaj lubią. Dzisiaj postaram się zrobić odcinek bez faila. Nie wiem, jak to wyjdzie. Na razie idzie. Ogólnie testo-, będę te-, testowałem mapę T S M-u nową, czyli mapę Hiszpanii, bo do niej nie trzeba żadnych dodatków. E, no ona nie działa z pomocą niestety, e, bo to jest mapa Hiszpanii, Portugalii. No i powiem wam, że jest props, jest props, też poprawili dużo. Ale no na hang-, Hungry Map niestety nie wiem czego nie działa, może dlatego, że nie mam Viva la France, ale to nie wiem. Myślę, że Hungry Map akurat tu powinna działać, a to światła, co ja zapomniałem. I ogólnie co do, przeszliśmy do tego też tematu, że Gaziu chce jeździć pi-, trakami, czyli no, no ciężarówkami w realu. No, zastanawiam się cały czas nad tą pracą, bo mój dziadek jeździł kiedyś, na, na, teraz jeździ nawet, ale teraz jeździ już, no, tutaj u nas po prostu po sąsiedzkich wioskach. No, operujemy, no, u, u siebie tam, gdzie on pracuje, to jeździmy bus, busami dostawczymi, on, ale operuje to ją operuje Scanią, y, tą starszą, y, Iveco Stralis oraz Mercedesem y, Actosem, tym właśnie, co teraz ja właśnie jadę, tym nowym, z automatyczną skrzynią biegów. No i ogólnie, że tak powiem, tym Mercedesem co roku gaźnik jest na chłodni z owocami, czyli no z truskawkami u nas. A u nas są duże skupy i czy no zbieramy z, z siedmiu miejscowości ze skupu w truskawki i w tam pomag-, trochę ja w to pomagam.
No i ogólnie w tamtym roku byłem w Lublinie na to cholerę wyprzedzę, bo tu się Volvo wlecze. Nie, to nie Volvo, to Man się wlecze, przepraszam. Się pomyliłem. No i ogólnie w tamtym roku byłem na chłodni dwa razy. Byłem y, właśnie Mercedesem. Tak, przepraszam, jeszcze mają renówkę, ale renówka to idzie na sprzedaż. Na sprzedaż. Byłem y, Mercedesem właśnie Actosem na chłodni. No powiem wam, że nawet nie odczułem, no wygoda w Mercedesie jest wiadomo zajebista. Bo jak wiecie, no Mercedes jest y, jedną z wygodniejszych ciężarówek. Powiem wam, że tutaj na tyle lewałem, bo to do trzeciej na chłodni byliśmy, to ostro było. Zajebiście, nawet się wyspałem, niby głośno było, miałem tutaj zasłonięte okno, jedną stronę, jedną połówkę miałem okien, okna zasłonięto, sobie chrapałem. No później tylko skrzynki ładowałem pół do czwartej rano i tego. Ja powiem wam, że się wyspałem bez żadnych tych. A później następnie byliśmy Iveco, było za dwa dni. Dwa dni później byliśmy Iveco. I z Iveco no już nie było takie wygodne. No leżanka w dupę dała mi ostro, plecy mnie bolały. Ledwo ze, ze skrzynkami kurwa latałem. Jak wiecie, no ja tam nie będę po chłodni latał, no lepiej sobie w ciężarówce sobie coś odpalić czy coś i siedzieć, tak. I no w Scanii to to w Scanii to jest, Scania nie jest używana do tego typu yy, przewozów typu truskawka. Yy, no, ona jest, no Iveco i Mercedes, była w terenówkach, tak jak mówię, ale o renówce to zaraz powiem. Wiem wam, powiem wam trochę o Scanii. No Scania jest głównie do przewozu węgla, no bo ona ma tam swoją taką wanienkę tak zwaną, no i Scania wożą węgiel. No, skakanka jak skakanka, no to jest stara Scania i, że tak powiem, wieczne problemy są z nią, nawet nie ma lodówki, żeby schować jakieś tam jedzenie czy coś, jakieś picie, no tak zwane jedzenie zimne ze sklepu trzeba jeść na miejscu, tak, trzeba od razu zjadać, bo żeby się po prostu nie popsuło, bo nie ma po prostu w Scanii lodówki, a teraz ona po prostu się ciągle psuje, ma jakieś awarie, tam na łąkach się zepsuła z, z dojazdem problem był, tłoki się poblokowały, coś tam, nie wiem, się nie znam na tym, wiem, że Yy, do dwudziestej trzeciej naprawiali Scanię na łąkach.
To dobra, skan.
No, ona jest zajebista, nie wiem po co ją kupili, ale no już jest lepsza sto razy od tej renówki, bo ta renówka co teraz po- <coughs> pójdzie na sprzedaż w tym roku z tej firmy, to ona jest zjebana całkowicie. Byłem z nią na chłodni dwa razy. Jeszcze jak Iveco nie jeździłem, to już jest w ogóle porażka totalna. To jest Renault Magnum. To jest Renault Magnum dwa tysiące sześć. A to czyli też domyślcie się, co to jest. Tak. Po pierwsze lodówki zero. Telewizora zero. Jeszcze go w tej Scanii chociaż jakiś telewizor jest. Yy, ale chujowy, ale jest. Yy, a leżanka, kurwa, plastik. Jest tak zjebana leżanka, że się w ogóle nie da tego. Zimno jest w tej renówce. Ogrzewania w ogóle zero. Eee, przebieg to ona ma taki, że lepiej nie będę mówił. W ogóle to jest... Nie wiem po co to jeszcze jeździ. Ale wam powiem, jak byłem na chłodni, to zmarzłem w tej renówce. Jest makabra z renówką. W ogóle, jak wiecie, Renault to jest yy, najgorszy truck w Europie. Yy, jeśli chodzi o komfort, o w ogóle o jazdę, o wygodę. No co komfort i wygoda to chyba to samo, no nie?
A nie wiem, nie wiem.
Yy, I to jest w ogóle makabra, no nie? Ale wam powiem, że tamte wak- przed wakacjami, tamte przed wakacjami to niestety już były ostatnie moje, yy, moje jazdy tymi ciężarówkami, trakami, bo niestety, ale no mój dziadek w, w lutym odchodzi na emeryturę zasłużoną. I niestety już nie będę jeździł sobie ciężaróweczkami jako pasażer w wakacje. Znaczy to jeszcze przed wakacjami, bo to nieraz w maju się truskawka zaczyna i trzeba jeździć. No ale no, zawsze to trochę przynajmniej ciężarówkami miałem jakoś styczność z tymi ciężarówkami. Ale nie, właśnie najbardziej to z, yy, najlepiej mi się jeździło właśnie Scanią i Iveco. Znaczy nie, znaczy Mercedesem i Iveco, bo Scania i Renault to Re-, Renówki już też właśnie od lutego nie będzie. Znaczy no pójdzie do jakiejś tam firmy, nie wiem, chyba do Biedronki pójdzie, czy tam gdzieś do takich, do takiego, do takiego czegoś, że ona na miejscu po prostu robi. Nie trzeba jeździć jakieś tam dystanse.
No zresztą u nas do miasta to ile to ona robiła dzień, może, no pomiędzy miastem a skupami, no może nie wiem, siedemdziesiąt kilometrów, do stu, może do stu dwudziestu, nie wiem. No jedno to jest strasznie w pizdu, ten skup. Ale to już nie głowa moja, bo to ja już nie będę jeździł na tych skupach. I mój Jarek tak samo. Możecie też napisać w komentarzu, kto tam miał styczność z jakąś ciężarówką, jaką mu się najlepiej jeździło. No właśnie, jak ja miałem zacząć trasy, to na takim Mercedesem, chociaż starszy typ Mercedesa Actros, to jest Mercedes Actros, to z chęcią bym oddał. Z chęcią bym dał radę, z chęcią bym chciał się nim przejechać i lepiej bym wolał niż zaczynać z jakimiś, z jakąś badziewną Renault. To też są fani Renówki, to duzi fani Renówki, którzy mogą nie opierdolić, za to im się przypierdoliłem do ciężarówki, no ale no moim zdaniem no Renówka to jest gówno. A mówię, nie wiem jakim cudem, ale mam towar w trzech procentach uszkodzony. Ale nie wnikajmy w to. Aha, już wiem czego, bo mnie coś na zakręcie obróciło lekko. A nawet nie poczułem, tylko opony, co w trzech procentach uszkodzone, nie wiem. Nie wiem. Naprawdę nie wiem.
A czasami ten Euro są te dziwne takie. Nic nie zrobisz, ale to
Nawet nie, bo teraz sobie F siedem kliknąłem, no nie, bo teraz normalnie jadę, w nic nie uderzyłem. Normalnie sobie jadę i kliknąłem F trzy po prostu i... Znaczy F siedem kliknąłem i zobaczę stan opon. I naczepa jest w trzech procentach uszkodzona, nie? Bo to kontener jest. Kontener to jest taka plan-, plandekówka jakby. O, ładna Scania, widzicie? Skanie to są piękne, które nowe Scanie to są piękne, no ale no te stare, no to, to jest masakra. A tu właśnie miałeś jakąś styczność z ciężarówkami, siedziałeś kiedyś, jeździłeś jakoś?
Mm, Nie, w wakacje dwa tysiące szesnastego roku y, mój kolega, y, bo mój kolega mia, ma tatę, który ma firmę, gdzie ciężarówkową, y, no gdzie ma ciężarówkę, tak?
No to wiem, takie coś jak mój dziadek pracuje.
No i po prostu y, w wakacje,
Tak zwaną firmę dostawczą.
no, w wakacje kupię sobie Dafika białego,
No, Dafik też dobry, nie pogardziłbym.
ale nie, nie wiem jaka tam kabina, jakie tam biegi, to, to już nie, nic się nie pytaj, ale wiem, że był Dafi, to był biały, nie?
U nas tylko w jednym jest automat, czyli w Mercedesie. Znaczy to nie u nas, to tam w tej firmie tam. Znaczy to jest taka firma, to jest spółdzielnia, sam, gmina samopomoc chłopska, no nie? Ale on to jest dosyć duża samopomoc chłopska, więc, więc oni muszą mieć ciężarówkę, nie?
Bo już mówię, takie skupy, węgiel i taki inny, no nie.
No rozumiem, rozumiem.
Pewnie największy, niby tylko jest teraz te parę ciężarówek, ale w zimie to one się kurwa, tylko Scania jeździ z węglem. A ten Actros to sobie stoi w garażu, tylko busami, no nie busy i tego, bo to chleb czy coś, no to wiesz, wiesz jak to jest. Bu-, do busa wsadzasz skrzynki z chlebem i jedziesz, no nie. Jak jest truskawka, sezon owoców, to już niestety trzeba ciężarówki wyprowadzać. Też, że tak powiem, na chłodnie, jak jechałem z dziadkiem Mercedesem, to była taka niemiła pani i się do nas wpierdoliła za to, że jest, bo tam jest zakaz wjazdu dla ciężarówek ogólnie, no nie? Powyżej trzech ton, no nie?
A wy mieliście dwie i pół.
Nie, bo myśmy jechali dwu-, dwadzieścia, z dwudziestoma tonami, myśmy Mercedesem ak-, jechali, no nie? Na plandekówce mieliśmy dwadzieścia ton truskawek, no nie?
No to trochę jednak jest.
I, ale na znaku pisało, że nie, do, nie dotyczy po prostu o, usług tych, co dojeżdżają tutaj do chłodni, no nie? Nie dotyczy e, zaopatrzenia i tego typu, no nie?
O, tak jak, no, typowo, nie?
I, po, i pojazdów dostawczych, no nie? Coś w tym stylu było na znaku, no nie?
Typowo, typowo.
A jakaś gościowa po prostu się przyjebała do nas, że tego, że jakim prawem my to na, jeździmy, jak tam stoi znak, jeździmy tirem, no nie?
Tirem ciężarówką.
Jeszcze i, no, no właśnie, jeszcze tirem, no nie?
Tir to ma w Ameryce.
Bo ona po policję zadzw-, bo ona po policję zadzwoni, no nie?
W Ameryce.
Jakby zadzwoniła, to jeszcze by mandat dostała za to, że znaku nie czyta.
<laughs> To dobry mandat.
No bo kuźwa, no my mamy skręt do zakładu za pięćdziesiąt metrów, a ona się pruje. No i tam jest fajnie w tym zakładzie, bo tam co tak zwane blokowanie opon. Podjeżdżasz pod rampę, rampa ci dostosowuje pod naczepę i jeszcze ci opony blokuje od naczepy. Ja takie firmy lubię, a nie jak pojechaliśmy do po prostu, bo to jest w Lublinie, wiadomo. A pojechaliśmy do, bo u nas w naszym rejonie są dwie chłodnie owoców, no nie?
No, no.
I pojechaliśmy to wtedy z tym Iveco pojechaliśmy.
No, no.
I pojechali, wysłali nas do tam Załęczna, takiego Milejowa, tam dale, no znaczy wziąłem miasto, takie małe miasto, w sumie mniej, mniejsze miasto koło małego miasta, no nie?
No, rozumiem, rozumiem, rozumiem.
I tam jest chłodnia, i tam jest rampa tak zjebana, i jest ciasnota, no nie? Jeszcze waga jest tak zjebana, że na wadze trzeba wysiadać.
No.
To jest w ogóle makabra, no nie? Ledwo tam się ciężarówki mieją to z tym. Pamiętam, jak gościu starym wjechał, to utknął w bramie, no nie?
Hm.
W tę budkę, je, je, jeden bu-, obudkę zarysował, tam trzeba na rampę cofać od na prawą stronę. No nie?
Tak samo w jednym niepotrzebnie te niektóre skupy ludzie robią, bo nie ma dojazdu dla ciężarówki w ogóle. Nie, to nie jest w ogóle pomyślane, wysyłają.
Wiesz co, wiesz co, jakie są jaja?
Wy, no, jakie?
Yy, mówię, jak nie, co ma tego zaraz, no nie? Słyszałeś, nie?
No.
Yy, mleko nie jest produkcja mleczna. Yy, <laughs> młody kierowca, wiesz, młody kierowcy zatrudniają, nie? Do pracy, żeby po mleko wozili, nie?
Mhm.
Yy, akurat zima tam do wujka taki tam byli jaki trochę dojazd jest. Wiesz co, wiesz co zrobi kierowca? Kurwa pojechał do Suwałk, nie? Że pojechał do miasta, nie?
Hm.
Pojechał do miasta zamiast odbrać mleko, nie?
Ech. Bo to z pracy mu się skończył, wiesz.
Nie, po prostu bał się, bo śniegu było trochę, nie?
Hmm. Nie wiem, ale ci powiem, że jak byliśmy, mówię, w tym mieście, tym małym. Nie wiem po co, znaczy chodzi o skupy teraz. Przepraszam, już z kodniami to wyjaśniłem. Chodzi o skupy. Jeden skup jest tak zjebany, że jest chałupa, jest ob, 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 jest, miejsce skupu, tam jest patrony stoją, no nie? I jest taka ciasna droga, to nie wiem po co tam wysyłają tira, no nie? Tir nie wie, nie wiedziesz, kurde, ciężarówką na podwórko, bo tam nie na, później nakręcisz, nie wycofasz, ani nic nie zrobisz, no nie? Trzeba na poboczu stawać, to taftać, kurde, te skrzynki, kurde. Dobrze, że paleciak zawsze jest na palce. Jest dwa skupy są tak w zjebanym miejscu, albo nie, trzy, bo po trzeciej jest, trzeba po błocie jej zapierdalać. Czaisz jakie błoto, tam jest to takie tereny podmokłe od kopalni, ale nie, tam skup trzeba było zrobić. Tam pamiętam, że się Iveco, że w te busem jechaliśmy Iveco. No kurwa, to weźmy busa utopili.
Hmm.
Kurwa. Musiał nas gościu M T Z-em wyciągać.
A prze, ale przetrwało to, czy nie?
E, Iveco? Iveco nadal jeździ taki mały, no. Jako bus, no w chleb wozi. Bo to taki dostawczak typowo, no nie? To taki stary Iveco. Co wpisz na necie, to zobaczysz. Bus Iveco. Polecam. Ale polecam, najbardziej polecam ciężarówkę Mercedes. Jeszcze myśmy mamy, ale mamy, nie mamy białej, ale mamy czarną. To jest piękny czarny Mercedes. Znaczy to już mówię, mój dziadek nie będzie jeździł. Przyjdzie pewnie jakiś młody kierowca, który nawet nie ogarnia automatu. No jakby, albo pamiętam jak kiedyś oglądałem na YouTubie u Macieja Tkaczykowskiego, że tam jechał, bo tam on jeździ ogólnie Volvem, gdzie nie ma, że tam jest też automat, no nie, on jeździ tym nowym Volvem i nie ma sprzęgła, zero sprzęgła i on sobie zawsze ma taką tendencję, że Kładzie sobie nogę na lewą nogę na drzwi, no nie? Żeby mu odpoczywała, no nie? Bo nie będzie trzymał, tak nie ma sprzęgła tam na miejscu sprzęgła, no nie? Tej nogi. Bo mu ścierpnie, tak jak on powiedział. I sobie położył nogę na drzwi i też jakaś gościuwa, no nie? I jakiś kierowca z tam ze Skanii, do niego się wpierdolili, jakaś gościówka i później kierowca ze Skanii się do niego wjebali, zadzwonił na policję za to, że nie trzyma nogi na sprzęgle, no nie? To policja podjechała na stację, jaką pauzę kręcił, no nie? O, mandat dostałem. Yy, jak pauzę kręcił, podjechała mu na stację policji, no nie?
No.
To i chcieli mu wlepić mandat, to on mi pokazuje, że nie ma sprzęgła, że to jest automat, no nie? To policja nie wiedziała, co to jest automatyczna skrzynia biegów, no nie? I musieli serwis yy, z traka ściągać, no nie?
Mm.
Powiedz mi, jaka jest logika w tym kraju, kurwa, i nie wiedzieć, co to jest automatyczna skrzynia biegów. Zero sprzęgło. Mówi to pani coś? Ona, ona do niego, nie. Musi pan mieć nogę tu i tu, bo tu jest sprzęgło, a pan nie ma tego sprzęgła, co?
Um, a sprzęgła. Drifty będę robić.
Teraz jedziemy naszą sławną autostradą A jeden.
Ale dużo ci tej traski zostało?
Dwie godziny jedenaście. No teraz to autostradą jadę do Katowic. Już jestem na drodze do Katowic.
Katowice na co?
Tak mi się zdaje, że tu już jest A jeden. Czekaj, ja tu, ja tu czytam. Tu, tu jest, to jest A jeden, bo F T S osiem do Wrocławia można, na S osiem do Wrocławia można odbić. A to teraz na tej autostradzie to e, Mercedes to leci dziewięćdziesiątką i jest pięknie. Ogólnie na save, gdzie gram na singlu, sobie właśnie jeżdżę Mercedesem, ale jeżdżę tym nowym Mercedesem. Bo jak wiecie, no muszę grać bez mod, modów, bo ProMods nie działa, co tam zrobiłem w grudniu, jak wyszła ta aktualizacja jeden dwadzieścia sześć takiego save'a, żeby sobie pojeździć normalnie na legalu. I właśnie sobie zrobiłem takiego ładnego save'a. I sobie Mercedesikiem śmigam, bo Mercedesik to jest moim zdaniem e, numer jeden w ciężarówkach. Dru-, no, numer dwa to jest Volvo, numer trzy to jest Scania i numer cztery to jest D A F. Bo dużo osób D A F-a poleca, ale ja nie, jeszcze nie jestem przekonany do tego D A F-a. Bo do starego to na pewno nie jestem przekonany, ale do nowego jeszcze tak nie jestem zbytnio nadal przekonany.
No, y, akurat mój kole- to mojego kolegi nie właśnie kupi tego no, nowszego dafa. Bo stary, te stare dafy w starej masce są, powiem ci szczerze, też mi się nie podobają, za cholerę.
Brzydkie są D A F-y ogólnie.
No, bo tu radar jest, żeby nas nie złapał, bo wleczy się ten autobus, kurde, ja tu Mercedesem śmigam. Półtorej godziny trasy mamy, to dzisiaj taki dłuższy odcinek, mówię, takie trasy osiem siedem godzin, jak będę miał, to to już to easy dojechać, ale trzynaście czy tam czternaście, czy tam ileś tam, to już nie tysiąc kilometrowe, to już będziemy dzielić na dwie części, albo na po prostu po, będę nagrywał część trasy, a bo drugą część trasy, zobaczymy, zawsze tam coś będzie pokazane. Ale może bez, nie, zobaczymy. Też miał być ten live z Eurotrucka, jak wam obiecywałem, ale no wiecie, no pierwszy tygodniu ferii byłem chory. Ten, ten odcinek, nie wiem, dostaniecie czy jeszcze na tygodniu, czy w weekend, ale raczej jeszcze na tygodniu dostaniecie. Bo Eurotrucka chcę nagrywać akurat. Chciałem też Amerykana nagrywać, ale ja w Amerykanie tak jeździć nie umiem, bo nie mogę się przyzwyczaić tam do tego, że mam długi przód po prostu. Nie umiem się przyzwyczaić i nikt mi nic nie zrobi i koniec. Jeżdżę Kenworthem, moją ulubioną ciężarówką w Amerykanie jest Kenworth. Żeby nie było od razu pytań.
A czy jakie, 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 jakie są dwie te... Czy bo na początku była premiera Amerykana, były dwie ciężarówki. Był ten Kenworth i był jeszcze jakiś
Peterbilt.
Peterbilt.
A teraz jest Pe- Peterbilt, yy, co tak, Peterbilt, teraz doszedł stary Peterbilt.
Czy,
Ale stary Peterbilt jak jechałem, to mi się nie podoba. Znaczy z nowych ciężarówek w Amerykanie mi się tylko Peterbilt podoba.
znaczy było coś takiego...
Ale faworyta mam jednego, numer jeden w ogóle cały Amerykan podbił serce tym, tą ciężarówką, dźwiękami tej ciężarówki jest Kenworth.
Nie, bo kiedyś, inaczej jak wyszły ten American, to była właśnie fala yy, hejtu i ulubień, u, ulubieńca. Było coś takiego, że wszyscy hejtowali jedną markę, tam jedno, jednego tira markę hejtowali, a, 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 a jedno to uwielbiali.
Peterbilta uwielbiali na początku, bo Kenworth był zjebany, ale jak do Kenwortha po aktualizacji weszły dźwięki, to Kenwortha każdy zaczął kurde kochać, ale Kenworth jest boski. Mój stary, jeździłem w ogóle starym Peterbiltem, mówię, no może przekona mnie stary Peterbilt do siebie. Ale nie, to nie jest to. Peterbilt to tylko jednak nowy i... Ale Kenworth pierwsze miejsce. Faworyt. To jak widzicie, Gazi się interesuje trochę ciężarówkami, nawet nie trochę, nawet teraz ostatnio zaczął się bardzo interesować ciężarówkami. Oglądając polskich truckersów i różnych youtuberów, którzy nagrywają jakieś trasy.
No jeszcze do celu dwadzieścia trzy minuty mamy.
A to na szybko ci to idzie. Ile pędzisz?
No dziewięćdziesiąt, no jadę Mercedesem, Actosem niby. No mówię, dwanaście ton ładunku też mam. I z dupy trzy procent uszkodzeń. I no opony mam w Mercedesie w jednym procencie uszkodzone. A też osiem godzin jazdy, kurde, no nie. To już opony tracę na tym. Już no, dużo, teraz no mam dwanaście minut do celu, to powiem. Dużo osób może się zastanawiać, ile kosztuje y, paliwo do ciężarówki. No, powiem wam, no jeżeli wasz e, truck, na przykład Mercedes, e, na tysiąc kilometrach, e, tysiąc kilometrów, jak robicie mer-, takim Mercedesem, pali paliwa za siedem tysięcy złotych. Na dwa baki. Jak wiecie, no ciężarówka ma dwa baki po, nie wiem, po chyba po tysiąc litrów. Nie wiem, po ile mają te ciężarówki baków. Nie znam się. Jesteśmy w Katkowicach już. U wujka Bohuna jesteśmy. I powiem wam, że tam polskich truckersach oglądałem to trochę przepadli nasi polscy truckersi, no stracili pieniądze, bo byli, co tu we mnie, no samochód we mnie wjechał, no nie. Na koniec odcinka miał być odcinek bez faili, ja miałem zielone, pojechałem, a mi samochód wyjechał, no nie.
Mhm.
Dobra, nie, ja, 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 ja oczywiście sobie uf ten cofanie, jak wiecie, bo gaź nie umie cofać w Eurotrucku.
O, serio?
No, nie, znaczy nie, nie, nie chce mi się, dobra. Zadowalająco, bo ktoś, nie wiem jakim cudem mi się zrobiło trzy procent uszkodzeń. Dobra. Jesteśmy w Katowice, najdroższy jest z Katowic właśnie manem, ale tam nie będę jechał. Ja muszę wziąć coś innego. No niestety będziemy jechać, do... o, może Dafikiem. Dafikiem byśmy się przejechali, no. Co wy na to? Też jesteście za tym? Byśmy do Niemiec pojechali w następnym odcinku. Do Berlina. No ja też jestem za. Ale starym Dafikiem. <clears throat>
Stary
No starym, no do, co, co, co mam? No siedem godzin, dobra. A w tym odcineczku, no, to by było na tyle. No trochę poopowiadałem wam troszkę, no, monolog był niezły. No i co, w tle mi to Łosioł, chcesz coś dodać?
A dzięki za grę, chociaż że nie gra. Zapraszam na mój kanał, bo to Stara Mama. No i do następnego na razie. Cześć.
No, do następnego odcineczka, trzymajcie się, cześć.